Ile moli NaOH znajduje się w 500 gramach 30% roztworu tego wodorotlenku? W obliczeniach przyjmij przybliżone wartości mas atomowych, takie jak masa tlenu jest 16 U, masa wodoru 1 U czy masa Na równa 23 U. Wynik podaj z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku. Ile moli NaOH znajduje się w 500 gramach 30% roztworu tego wodorotlenku? Mamy podane stężenie procentowe równe 30% i mamy masę roztworu równą 500 gram. Zatem, jeżeli chcemy obliczyć masę substancji, to musimy przekształcić wzór na Cp, a wzór na Cp to jest MS przez MR razy 100%. Zatem MS równa się Cp razy MR przez 100%. Masa substancji, czyli masa NaOH, będzie równa 30% razy 500 gram przez 100%. Zatem masa substancji będzie równa 30 razy 500 podzielić na 100, 150 gram NaOH. Tą masę substancji możemy obliczyć również w inny sposób, bez wzoru na Cp, po prostu zakładając, że skoro 500 gram to jest 100% roztworu, czyli 100% masy roztworu, to 30% z tego to jest X. I tak samo wychodzi nam jak we wzorze z Cp. Będzie 500 gram razy 30% przez 100% i wychodzi to samo. 150 gram. Dowolna forma obliczeń, natomiast ważne jest to, aby zgadzały się te obliczenia, aby one były zgodne z prawdą. Policzyliśmy masę substancji w tym roztworze, czyli wiemy, ile mamy samego NaOH. Z tych 500 gram 150 gram to NaOH, reszta to jest rozpuszczalnik. 150 gram masa substancji, 150 gram NaOH. Ile to jest moli? Teraz policzmy masę jednego mola. Mol NaOH liczymy ze wzoru. Masę molową Na plus masę molową O plus masę H. Zatem masa NaOH równa się masa Na, to będzie 23, tylko tutaj bierzemy gramy na mol, plus 16 gram na mol plus 1 gram na mol. Czyli masa NaOH będzie 23 plus 16 to będzie 39 plus 1, 40 gram na mol. 40 gram znajduje się w jednym molu NaOH. Skoro 1 mol NaOH to 40 gram, to 150 gram, to ile to jest moli? Ja sobie tutaj zaznaczę to w ten sposób, że x równa się 150 gram razy 1 mol NaOH przez 40 gram. X równa się 150 gram podzielić na 40, mamy 3,75 mola NaOH. Liczbę moli NaOH możemy policzyć albo na krzyż, tak jak zrobiłam to tutaj, na zasadzie proporcji, a możemy również to policzyć ze wzoru na ilość moli. N równa się M przez V, czyli N równa się masa. Jaką mamy masę? Mamy w sumie 150 gram NaOH, a masa molowa NaOH to jest 40 gram. Czyli tak samo liczba moli. 150 podzielić na 40 mamy 3,75 mola NaOH.